Czwarty punkt z piątki szczęścia, polub siebie. Och, to było dla mnie ogromne wyzwanie. Jak to polub siebie? No tak, polub siebie. Bo wychowanie do życia w perfekcji, w domu, wiesz, wszystko musi lśnić, albo w szkole, tylko szóstki, tylko szóstki, wszyscy mają mieć same szóstki, jeden wyścig szczurów, naprawdę nie prowadzi do niczego dobrego, bo my przestajemy się lubić. My widzimy tylko to, co nie wyszło. My widzimy tylko to, co jest niefajne. My dostaliśmy tylko piątkę, a nie aż piątkę. I muszę ci powiedzieć, że dla mnie odkrycie tego powiedzenia, że nie każdy jest idealny, o, to było odkrycie Ameryki po prostu. Dlatego spokojnie możesz założyć, że masz w sobie bogactwo, które wystarczy tylko oszlifować. No, nad każdym talentem trzeba pracować i tutaj nie ma dyskusji. Ale pokaż sobie to bogactwo, te swoje zasoby, a potem innych, niech cię chwalą, właśnie o to chodzi. I daj sobie przyzwolenie na robienie błędów. Każdy je robi. Ja już to zrobiłam, nie dam się nikomu zawrócić z tej drogi. No i powiem tak, też jestem fajną babeczką.